Pierwsze krematorium uruchomiono w Auschwitz I w sierpniu 1940 roku. Obsługiwała je specjalna grupa więźniów palaczy. Kiedy hitlerowcy zaczęli masowo mordować ludzi w komorach gazowych, komando palaczy nazwano Sonderkommando. Specjalny oddział roboczy. Z tego komanda nie można było wyjść do innej pracy, a zatrudnionych w nim więźniów co kilka miesięcy mordowano, zastępując ich nowymi. Wkrótce potem uruchomiona została w obozie macierzystym przy krematorium numer 1 pierwsza komora, w której mordowano ludzi gazem. Ruszyła fabryka śmierci. Latem 1944 roku wszystkie grupy Sonderkommando liczyły blisko 1000 więźniów. Byli to niemal wyłącznie Żydzi. Byli odizolowani. Wiedzieli, że mają zginąć, aby nie pozostał żaden świadek hitlerowskiej zbrodni. Dlatego w Birkenau doszło jesienią 1944 roku do buntu części więźniów z Sonderkommando i do desperackiej próby ucieczki, która zakończyła się śmiercią wszystkich jej uczestników.
Jako pracownik Sonderkommando też tu pracowałem. Stoję w miejscu, gdzie znajdują się dwa krematoria, dwójka i trójka. To są dwa krematoria bliźniaki. Prócz tych znajdowały się jeszcze dwa krematoria, 4 i 5, tam w lesie. Te krematoria nie nadążały spalania tych zwłok, więc zastosowali palenie w dołach. Te doły znajdowały się w tamtym lasku. Prócz tych czterech krematorium znajdowały się jeszcze dwa krematoria, tak zwane bunkry, domek biały, domek czerwony, za krematorium numer 5.
Mówiliśmy do przybywających: idziecie się teraz wykąpać i do dezynfekcji. I kazaliśmy się im rozbierać. Nasze zadanie polegało na uspokajaniu ludzi, jeżeli zdradzali objawy niepokoju. Niemcy najbardziej obawiali się tego, że zapanuje chaos i wybuchnie bunt, który zakłóci cały spokojnie przebiegający proces. Matki zabierały ze sobą małe dzieci przy piersi. Nie patrzyłem im w oczy. Starałem się nigdy nie patrzeć im w oczy, żeby niczego nie zauważyli. To, co im się opowiadało, to były same kłamstwa. Wszystko, co mówiliśmy, było kłamstwem. W czasie, gdy obok trwało gazowanie ludzi, musieliśmy zbierać odzież pozostawioną przez ofiary. Wszystko musiało być przeniesione w jedno miejsce, żeby można było je potem szybko wynieść. Po schodach, po których ludzie przed chwilą zeszli na dół, zanosiliśmy rzeczy na górę do ciężarówek. Stamtąd rzeczy te trafiały do magazynów zwanych Kanada. Tam wszystko było rozbierane i sortowane. Po otwarciu komory gazowej widziałem zwłoki martwych ludzi stojących jak rzeźby. Panował tam straszny smród, bo ludzie w śmiertelnym strachu załatwiali swoje potrzeby fizjologiczne. Część Sonderkommanda wyciągała zwłoki, część pracowała przy windzie. Jedni ładowali je do windy, inni wyciągali je z windy na górze, a jeszcze inni zanosili je do pieców spaleniskowych. Każdy wypełniał swój obowiązek. To, że my tam byliśmy, przyjmowaliśmy jako nasze przeznaczenie. Nie mieliśmy poczucia winy. Łez u nikogo nie widziałem. Łzy wyschły już dawno.